Okrucieństwa wobec zwierząt, ale chyba pierwszy, za który odpowiedzialny jest ważny polityk partii. Szef PSL w Wałbrzychu miał znęcać się nad psami. Straż dla zwierząt weszła na na której były wychudzone i wygłodzone psy na łańcuchach. Podobno nie miały apetytu. Jarosław Kostkowski.
Chore, wycieńczone i głodne. W najgorszym stanie była 12-letnia suczka Saga. Z psiej budy trafiła prosto do weterynarza. Patrol Straży dla Zwierząt nie ma wątpliwości. Zwierzętom działa się tu krzywda.
Trzy psy, trzy budy, nieocieplane, krótkie łańcuchy, około metra.
Zanim zdecydowali się na interwencję, byli tu kilka razy. Obserwowali. Twierdzą, że właściciel ani razu nie zjawił się, by je nakarmić. W końcu kierowanie partią to spory obowiązek. Mężczyzna broni się, że psy nie miały tylko apetytu, a może nie odpowiadała im ręka, która je karmiła.
To jest po prostu, ja odczuwam, proszę pana, ból w sercu, dlatego że ja żadnemu zwierzęciu nie zrobiłem krzywdy.
Szef wiejskiej partii z Wałbrzycha nie widzi problemu.
Są energetyczne psy, prawda?
Za to innych aż bolą oczy.
Dobrostan nie był najlepszy.
Krzywdząc zwierzęta, dla partii stał się czarną owcą.
Bajki i przypowieści. Wół minister.
PSL szczyci się tym, że los ludzi i zwierząt nie jest im obojętny.
Wół był ministrem i rządził rozsądnie. PSL jest właśnie takim porządnym, mozolnym wołem polskiej polityki.
Prezes Piechociński stanowczo w tej sprawie zareagował,
Nie miał wyjścia, bo trudno o większą kompromitację.
że nie ma w szeregach PSL-u miejsca dla takiego człowieka.
Żebra wszystkie.
W takim stanie psy mogły nie przetrwać zimy. Dla działacza to dopiero początek kłopotów.
Zarząd Główny właśnie w tym momencie kieruje sprawę do prokuratury, no dlatego że jednak doszło tutaj do zaniedbania.
Najważniejsze, że zwierzęta czeka lepszy los.
Rokowanie jest pomyślne, wszystko powinno dobrze się skończyć, pod warunkiem, że będziemy właściwie żywili pieska.
Polityk uparcie twierdzi, że psów nie krzywdził i że sam jest ofiarą.
Karmiłem, cały czas i karmiłem.
Pan wybaczy, no, pan mówi, że to jest prowokacja polityczna. Dlaczego?
Proszę pana, ja teraz sądzę wszystko.
Tutaj rzekoma miłość do zwierząt była raczej tylko na pokaz.
Przedobrzył swoje po prostu zamiłowanie do zwierząt.
Psy, do których działacz PSL nie miał dobrej ręki, czekają teraz na nowy, lepszy dom. Jarosław Kostkowski. Fakty.
Chciał